Hej kochani, z tej strony Julka i witam w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj jestem wraz z Nikolą.
Hejka!
I dzisiaj będziemy rzucać się śnieżkami. Mamy tutaj koło z utrudnieniami i no ułatwieniami raczej nie.
I ułatwieniami.
Dla drugiej osoby bardziej ułatwieniami.
No.
Yy, I będziemy się rzucać śnieżkami dzisiaj.
Nie.
I ogólnie nie wiem, gdzie postawić telefon, żeby po prostu było nas obie widać.
Dobra. No.
Także no. Mamy rękawiczki. Mamy bez rękawiczek, to nie?
No. No jest.
Także najpierw musimy sobie zrobić śnieżki.
No, sorry.
Spadnie mi telefon. Dobra, najpierw sobie robimy śnieżki, także dawaj.
<laughs>
Tylko na śnieg się niestety nie klei aż tak mocno. Ale robimy te śnieżki, jeszcze nie rzucamy. Mam pierwszą śnieżkę, nie wiem, gdzie ją położyć w sumie. Tu ją położę. Ach. Yy, tak, żebyś jej nie zgniotła. Jak będziesz ten... Przepraszam za te odgłosy w tle, ale po prostu jakieś dzieci się bawią
Jakie dzieciaki się bawią? Na gównach.
i się kładą w sumie na śniegu, gdzie pod tym śniegiem jest <clears throat> posąg.
Ile mamy mieć śnieżek?
No na razie tak z dziesięć, nie? Po dwie minuty będziemy... Mm, po dwóch minutach będziemy yy, kręcić kołem. Ja mam już trzy.
Ale te utrudnienia są the, be the best.
Napiszcie w komentarzach, napiszcie w komentarzach, czy mam fajną fryzurkę. No nie.
Ja mam za krótkie włosy na fryzurkę. Ja mam jeszcze...
Ci się lepiej, ci się lepiej tego trzyma ten śnieg, bo mi się klei. A Nikola jeszcze mi ukradła moje rękawiczki.
Nie moja wina.
A ja je chciałam wziąć, bo je szukałam. Mi ukradła je.
W ogóle mamy takie epickie y, kurtki.
No, obie takie same mamy. Mam dopiero cztery.
Matching! E, matching!
Dobra.
Aha, być.
Zabrałaś mi moje rękawiczki. No kurde, znowu mi się nie sklei ta ten rękawiczka, jo. No.
Klei mi się bardziej do, powiem tak, rękawiczki moje wyglądają w taki sposób obie, bo cały czas mi się kleją te śnieżki do ten. Dlatego muszę je bardzo twarde robić, żeby po prostu je odkleić od swoich rękawiczek. Nikola już ma ile? Ile ty masz już?
Zaraz siedem.
No właśnie, ja mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ja to totalnie kleję z całej siły po prostu. Raz, dwa, trzy, sześć, dobra. Ja je muszę kleić z całej siły, bo inaczej... Bo inaczej nie dam rady ich skleić.
Ile ptoków. W ogóle my mamy takie miasto e, nad Wisłą i mamy bardzo dużo kruków. Nie wiem, czy, do czego one ciągną, ale cały czas y, słyszymy taki ka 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 ka.
O, kotek! Kotek jest w oknie, jak coś nasz.
Uj. Uuu. <laughs> Jak się
Jeszcze jedno i będę miała już.
Dwa, cztery, sześć, osiem. Jeszcze dwa.
Dobra, ja już mam. Ostatnia to jest moja.
Aha, być.
Raz, dwa, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dobra, zgadza się.
Ja jeszcze muszę jedną zrobić.
Jakby mam nadzieję, że będziecie widzieć, czy dotknę, czy nie.
Ej, niby ma takie nieklejące ten rękawiczki, a się część zrobiła, nie?
No bo ja to muszę tak bardzo kleić, ten mocno przyklejać.
Też. Dwa, trzy, sześć, osiem, dziesięć.
Czekamy na Nikolę.
Nie psuje mi się. Dobra. Dobra.
Koło. Znaczy ten czas.
A.
Stoper na dwie minuty. Ustawiamy. Stoper, pamiętaj. Aha, i ona ma te rękawiczki moje, które po prostu po prostu można klikać w telefon.
Tu minuty?
Dwie minuty, no. Ale bez dwadzieścia sekund. Dwie minuty równe.
Czekaj. Dobra.
Idź na swoją połowę.
Ale gdzie ja mam odłożyć telefon?
To ja odłożę. Tylko na chwilę.
Trzy, cztery. A ona ma dwie!
Kurde, prawie.
No dawaj, dawaj. O!
Dostałam w łeb!
Pozdrawiam z rogiem na mózgu.
No nie!
Nie próbuj.
Jak ktoś bierze, to nie ma.
No dlatego ja nigdy nie rzucam sobie.
Miło jedną.
Możesz wziąć. Przepraszam. Trochę za wysoko.
No nie!
Ale bym było blisko.
Dobra, mam.
No dawaj, dawaj.
No ty dawaj, dawaj.
Pamiętaj, że do linii możemy podejść. Kurde. Kurde.
No skór! Ostatnie dwie! No dawaj, dawaj. E!
Wiem. Sprawdzam, czy zauważysz.
No nie!
Trafiłam już dwie chyba, nie? Czy trzy?
Dwie.
Jestem rogiem na mózgu.
No nie, no! Już nie mam, więc ona jeszcze ma dwie. Wykaż się, wykaż.
Koniec czasu.
No to muszę sobie zrobić ten. Musimy zrobić sobie śnieżki.
To pierwszy? Róg na mózgu trochę mi spadł. Ale totalnie miałam roga na mózgu. Sami widzieliście, kto pierwszy kręci?
No. Nie wiem, co możesz. To ja sobie przeszykuję śnieżki.
Oj! Zamień się stroną z przeciwnikiem. To wtedy mam zostawiać te te?
No.
Hmm.
Ale możesz wziąć.
I ja sobie zrobiłam.
Uuu. Mam kamerę przy sobie!
Możemy
Aaaa!
stroną. Pamiętaj o dwóch minutach później, żeby kliknąć. Później, jak już zrobimy.
Ty! Pomocy!
O, dzięki za.
A!
Co?
Śnieg mi wpadł pomiędzy ten...
Pomiędzy to.
Kurtkę. Szyję dostałam. Nie, weź, bo mokre. Bardziej robisz tak. Wpadł mi śnieg, bo sobie czapkę poprawiałam. Ej. Ja powiem tak. Ja założę lepiej kaptur. Po prostu.
To już znowu droga nie dostała.
Nie, chodzi po prostu o to, żebym po prostu nie dostała śniegiem w ten. Jak będę się
Ale ja mam cela, nie?
No jak dostałam w róg, to masz.
Naprawdę? Może w zbijaku nie jestem dobra, ale w śnieżkach jestem dobra. Róg jej wyrósł. A ja jestem koziorożcem.
A ja jestem wagą i mi róg wysz, w ten. Mam mokrą rękawiczkę całą.
Ja też mam mokre.
Ja chcę bez rękawiczek już wolę. Najgorzej będzie, jak będziemy chore.
Skąd to?
Była zrobiona.
Aha, bitches. Bitch. No chyba ją trochę poniosło. O ty! Chyba trochę cię poniosło.
Zrobione były.
Ja idę tam.
Ale ja miałam zrobione. Sprawdź sobie, czy nie masz żadnej zrobionej. Tu masz zrobioną jedną. Tu masz drugą. Tu masz trzecią. O, tu masz. To ty je zrobiłaś, ale po prostu nie wrzucałaś, bo nie ten.
cztery, osiem, dziesięć. Co? Dwa, cztery, sześć, osiem. Ile ty masz?
Nie wiem, nie liczę.
Dwa, cztery.
Ale teraz robisz tyle, ile chcesz.
A.
Możesz sobie więcej dawać. Możesz mniej, możesz więcej. Ale jak jedna osoba już skończy robić, to wtedy ty też. Musisz skończyć teoretycznie.
trzynaście minut. Wow. Dobra, piętnaście ma być.
To jeszcze jedną w takim razie muszę mieć.
Dwa, cztery, osiem, dziesięć.
Dobra, ja już mam.
Jeszcze nie, jeszcze jedno muszę mieć. czternaście?
Cześć, to ja jak coś. Żebyś ty w rok dwa razy dostała.
Dobra.
Już? To stop, włączasz?
Trzy, cztery.
No dawaj, dawaj. Kurde. Kurde.
No dawaj, dawaj.
A? A?
Ja!
Dostałaś jakby, jak odbiłaś, to też dostałaś.
Jest? No nie!
Kurde.
No ej!
Ale już wzięłaś.
Ale musiałam wstać!
Jak brałam, dostałam.
Ała!
Okej.
O nie!
Ała! To było niespodziewane! Kurde, do sąsiada poleciało.
Oj! Jak ty to robisz? No zobacz.
Jest!
Tu chyba było szkło.
A coś ci się stało? Boli?
Tak.
Masz czerwone coś?
No.
Pokaż. No nie ma, bo weszłam na twoją. Okłamałaś mnie. Czas. Nie ma. Odkładamy. Teraz Nikola losuje.
No, ogarnąłem!
A, dostałam spodnie! Pozostałości po rogu. Pokaż widzom, co dostałaś.
No nie. Bez rękawiczek.
Ale to tylko ty.
No.
Dobra, bierzemy sobie tego nasze kule. Zbieramy. Ej!
Czyli teraz dwadzieścia.
sto dwadzieścia.
No śnieżek.
Jak chcesz. Tyle ile chcesz po prostu. Jeszcze tak z... Ta ostatnia runda będzie, co? Ja nie wiem, ile dostałam tych śnieżek i w sumie tymi śnieżkami. Na pewno wiem, że dostałam cztery.
Już mi jest zimno w łapki.
To wiem tylko.
Łapki mi jest zimno.
Hmm.
Będzie to ostatnia rundka. Ta rundka będzie ostatnią rundką.
Ty, jak się bez rękawiczek fajnie formuje.
No przecież wiem, że się bez rękawiczek fajnie formuje.
Dwa, cztery.
Ja mam czternaście.
Dobra, to będzie ostatnia runda.
Dobra, ja już skończyłam. Tyle ile chcesz możesz ten. A później możesz zbie... Te śnieżki, które ci się skończą, możesz później z ten... Szukać podczas ten... Podczas rundy możesz szukać gdzieś. Szybko biegnąć i szukać, nie? Albo dorabiać.
Dobra. O, jeszcze.
Czas. To jest ostatnia rundka, kochani. No bo po co ma marznąć dalej?
Dobra, trzy, leć. Trzy, cztery.
Dawaj, roga ci zrobię.
Jest!
Kurde!
Jest! Ej, a jak ktoś złapie śnieżkę?
Jak złapię i się nie rozbije, to...
To coś... No ej!
Ja nie dostałam!
Patrzcie, tu mam. Moje okulary! Ej, tak nie ma!
Dostałam. Kurde.
Ja mam utrudnione pole widzenia.
Ale się rozpadło trochę.
Ja mam utrudnione pole widzenia. Oj. Oj, dziękuję.
Koniec czasu. Także kochani, dziękujemy wam za oglądanie tego odcineczka. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na naszym kanale oraz dzwoneczek
Przytul mnie.
i komentarz. Nikola w łeb dostała bardziej w okularki, a ja dostałam w czapę, także jesteśmy mm, jesteśmy git po prostu.
Gites.
Jest idealnie.
Dobra.
Także
Ja idę sobie do domu.
bajo, idziemy wypić ciepłą herbatkę, żeby po prostu mm, ten cały mróz z nas spłynął i bye!